Ależ witam bardzo serdecznie w drugim odcineczku z tej świetnej, świetnej, przepięknej gierki zwanej Forager. Dzisiaj będziemy coś, myślę, znowu budować jakieś zadymka w Juziu, te sprawy. <laughs> O matko. Trochę, trochę mnie pogięło, troszeczkę. Ale zajmiemy się dzisiaj, myślę, postawieniem właśnie tego kowadełka, stacji do szycia, oczywiście zbieraniem węgla, jedzenia i... Nie wiem, co chciałem powiedzieć. <laughs> Zaciąłem się i tak. Mnie zwiecha złapała. Ale to nieważne, tylko zaraz fikniemy, trzeba sobie coś dziabnąć. Podziabane. To można dalej biegać. Dobra, pyk. No i co? Na razie zbieramy chyba surowce, żeby się tutaj jakoś ogarnąć. Czy może byśmy zbudowali kolejnego Volta jeszcze przed jakimiś większymi zmianami, żeby mieć zapas miejsca, jakby przyszły jakieś właśnie nowe itemy, nowe wyspy, dużo właśnie różnych pierdół. Mogłoby to się nam zdać. No z czego, że no, tak za dużo nie zrobimy, bo tego golda nie mamy. Gold jest potrzebny, a nie jest posiadany. To jest ten problem. Jeszcze jedzenie. Coś by trzeba było pomyśleć nad jedzonkiem, ponieważ też jest pewna bieda. Teraz będziemy po prostu się tutaj przekręcać. A nie będziemy przecież jeść naszych tutaj kompanów y, buraczków. To są chyba buraczki, tak mi się wydaje. Więc no. Ile tam były potrzebne? Dwie stale, żeby to zbudować. Trzy. A no tak, bo przecież to jak się buduje, to zwiększa ten... Zwiększa swój koszt. To jest dość problematyczne teraz, tak pomyślałem. O, nam to zajmie dwa razy dłużej niestety. Ale myślę, że i tak finalnie damy sobie radę. Kopu, kopu. Oj, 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 ale tą woda, w wodę coś czasło. Jakiś pierun. Rozpędzony pierun. Dobra, co my tu mamy? My możemy zrobić złoto, możemy. Czy nam coś da? No niekoniecznie. A właśnie, mamy jeszcze te, te, te do jedzenia.
Więc sobie z, z, zostały zeżarte. <laughs> Pożarte, zeżarte te sprawy. Kolejny węgiel. Elegancko nam idzie, nie ma co. Tego bombla trzeba utłuc, bo on nam się tutaj nie przyda. Kwiatka można zebrać. Tutaj można odpalić kolejną stal. Myślę, że to będzie dobry pomysł. Poczekać na zrespienie się jakiegoś surowca, żeby można było właśnie robić jakieś tutaj yy, pipiripapu. Dobra, tutaj też elegancko to będzie kolejne złoto. Może i tak będziemy potrzebować i dwóch, więc jesteśmy coraz bliżej kolejnego volta, co mnie cieszy osobiście. Zrobimy tutaj miejscówkę, to co załatamy tu. Oj, no dobra, będzie tak krzywo. Chciałem ładnie to wyrównać, ale nie mamy na tyle drewna niestety. Ale to zaraz się może poprawi. No może, może, nie wiem, czy na pewno będziemy to poprawić, czy jest sens. A na razie tracić drewno, które możemy wykorzystać do jakichś tam niecnych celów. Więc ogarnie się, ogarnie. Mm. Dobra, drzewko. O, pyk. Dobra. No. <laughs> Chciałem, żeby to wyrosło na moich oczach, ale chyba e, niestety nie jest to możliwe. Nie wiem, bym musiał tak stać chyba sporo, sporą ilość czasu, mi się wydaje. Niestety mogłoby być dość, dość nudne. <laughs> Tak stać piętnaście minut na przykład nad tym i liczyć na to, że urośnie. Mam dziwne wizje, mi się wydaje, w tym swoim móżdżku. <laughs> Czasami wpadam na jakieś naprawdę ciekawe pomysły. Dobra, dawaj mi złoto. Elegancko robimy stal. I po zrobieniu tej stali mamy kolejnego volta. A w tym czasie mamy punkt umiejętności, na którego, który wykorzystamy, o, w ten sposób na... Wydaje, że to jest od... Czekaj, czekaj. <laughs> Nie, bo chciałem coś stąd, ale... Mm, tu już odblokowaliśmy przecież. Ja coś chciałem... Bo tu są banki, tu są markety. Ledery. To chyba to.
Chyba najlepszy sposób, zobaczymy, ale wędka? Gdzie my zbudujemy wędkę? Pewnie w Forge'u będzie wędka, to musimy postawić Forge'a i zobaczyć, jak działa wędka. Mi się wydaje, że to dobry pomysł inwestować we wędeczkę. Postawimy sobie elegancko Forge'a może obok pieca. Nie wiem, czy będziemy potrzebować nowych piecy, nawet jak będziemy potrzebować, to się kupi wyspa obok, żeby stały obok siebie, żeby ładnie to wyglądało. Zobaczmy, co mamy. Fishing rod. Potrzebuję pięciu. Use it to fish for a treasure. No a co zrobimy? Też w przyszłości, myślę. Dobra, eleganckiego wo... Cegieł zabrakło. Tak, dziewięć, dziesięć, jeden, dwa na... Chyba cztery. Sobie jestem z matematyki. <laughs> Obliczyć coś na szybko. Dobra. Bo to jedzenie, kurde, by nam się przydało dość tak szybko mówiąc. Więc powinnam się niby zainteresować, ale czy mamy tą bawełnę? Jak się? Chyba mamy, bo właśnie to jest ta bawełna, jak dobrze pamiętam. Powinno być jej sporo. Tylko że nie mamy tego, bo ja właśnie zbuduję Volta i nie mamy tej stali. No, no cóż. To jest kosztem czegoś. Może i nie mamy stali, ale mamy za to miejsce. <laughs> Miejsce nam po prostu pozwoli budować więcej pierdół, więc nie ma tego złego, co by na dobre nie wyszło. To też chyba trzeba odblokować jeszcze, więc ojejku. Daleka droga przed nami. Kopiąc surowce w kółko. <laughs> Dobrze, stwierdziłem, że nie będę zamęczał was tutaj ciągłym dropieniem i stać nas na właśnie tą stację szyjącą, tylko że chciałbym postawić tutaj. Jak coś to się przestawi, jak będzie, będę chciał dostawić coś tam, żeby było ładnie. A, tylko że postawiłem to i brakło mi drewna. Polipka, no już naprawiamy ten błąd. Elegancko. Pyk. osiem. I jeszcze jedno drewienko. Duży problem z jedzeniem jest. Odczuwam tutaj, no, potencjalny problem dość sporej wagi. Ale dobra, elegancko stawiamy stację szyjącą. I w stacji szyjącej mamy ciekawe rzeczy. O to na pewno byśmy chcieli przed tym. Przed chyba zbieraniem pieniążków. Bo właśnie, czy to... Może zainwestujemy w to najpierw? Przed tą wędką? Tylko znowu jedzenie też jest ważne. I to jest problem. Czy to, czy to. Hmm. Może po farmie po prostu i wiesz, i się wiesz, bo skleja to jakoś. <laughs> Jakoś musimy dać radę, no co.
Jest tu jakieś jedzonko? Niestety brak. A może z, tej, z tego wheata da się coś zrobić. Oj, właśnie teraz mogę pokazać, że jak już nie mamy tej energii, to tracimy serduszko i dostajemy trochę staminki, co potencjalne no jest ok. Nie mamy mąki. Nie mamy nic. No to jest bieda. Może ten młyn by się przydał, ale my też nie mamy jakoś nie wiadomo jak dużo tego tej pszenicy, więc za dużo tego nie zrobimy. No trudno, jakoś będziemy musieli przetrwać bez tego jedzenia tą chwilę. Bo plus jest taki, że ch- chyba jak się nic nie zmieniło, to jak się nawet umrzemy, już nie będziemy mieć tych trzech serduszek, to gra i tak się zapisuje, więc nie zaczynamy od jakiegoś tam zapisu, tylko po prostu z jednym serduszkiem. I tak będziemy, i tak możemy sobie e, po prostu umierać co chwilę na dobrą sprawę. To potencjalnie jest dobre, ale potencjalnie może być denerwujące. O, szkielet się zrespił. To jest akurat ciekawe zjawisko. Kolejny level. Dajemy tam to. E, możemy odblokować za ten piękny tutaj level. Mining. Drop rocks. O, minerały. Crockpot. Vermayo cheese. Hmm. Odblokowuje nam jakieś jedzenie, ale może byśmy właśnie poszli w dropienie. Lepsze dropienie to jakieś potencjalne lepsze, fajniejsze rzeczy. No chyba zainwestujemy w to, bo z jedzeniem jest problem, ale to nie jest problem, bez którego nie możemy żyć. <laughs> I tutaj, allow to... O, <laughs> ciekawe, że daje nam to, że możemy jeść kamienie, po prostu wszelakie. Znaczy wszelakie minerały i, i gemy. I to nam by nam się bardzo przydało, że każda skała dropi węgiel. To na pewno byśmy chcieli. Na pewno by nam to ułatwiło naszą rozgrywkę. Dobra, tutaj elegancko jest zdropione. Dalej kopańsko. Mamy trochę je... Może byśmy postawili jakąś pułapkę na te ryby. Hmm. Może jedno, jedną jakąś pułapeczkę bym postawił może. Może drewna nie mam. <laughs> Jakieś te by musiał się zrespić. Drzewo. Halo, drzewo. Nie respią się drzewa, przykro mi. Drewna nie będzie. Bieda wszędzie. <laughs> Co to będzie, co to będzie. Dobra, pyk. Mamy krzaczki numer jeden, krzaczek numer dwa. Powinienem coś zjeść. No ja wiem, że powinno się, ale nie ma co, więc nie będziesz nic jadł. Proste. <laughs> Dobra, masz jedną jagódkę i proszę się tutaj nie awanturować.
No, jakiś ten... Uparte jakieś stworzenie nie chce nam dać tego. Nie chce nam dać, kurde, drzewa. Budujemy tej pułapki na ryby. I inne tam śmieci. Hmm. Jest poważna bieda. Kwiatusiek. O. Elegancko. Czaskamy surowiec. Bo i tak stoi na przejściu. Jeszcze węgiel. Potężny. Bo jest na dole. O, razem z tym gagatkiem. Siemka. Dobra. No i stawiamy piękną pułapeczkę. Jezus, coś mi się tam odbije zaczęło. Fish trap. Bąk. No i elegancko. Teraz może nam się jakaś jedna ryba złowi. Będziemy mieć co jeść chociaż. Zawsze coś, zawsze coś. Zobaczymy, pożyjemy. Oj, zostało jedno serduszko, bieda. O, tutaj elegancko się ryba złapała. Zobaczymy, co my mamy pierwszy... Co? No, co za pierwszy przedmiot wypadnie. O, nawet nie wypadł syf, tylko rzeczywiście wypadła ryba. No to co? Mają ukukać. <laughs> Rybka jest ukukana. Zaraz ją sobie opierdzielimy ze smakiem. Dawać mnie tą rybę. O, oczywiście do, dodajemy ją do paseczka. No i rybka daje H P i daje dużo staminki, więc trzeba się cieszyć, <laughs> dopóki mamy, bo potem będzie bieda. No i co? No i dalej kopiemy, no. <laughs> Co nam innego zostało? No nic. <laughs> Panko, standardowo. Bo zaraz będziemy mogli chyba... Co my będziemy mogli? Moglibyśmy ten, zacząć kupować wyspę, ale chciałby, chciałbym te dziesięć golda sobie uzbierać. A już mamy sześć. Więc będziemy mieć dziewięć, więc będzie brakować jednej sztabki i będzie elegancko, tylko że brakuje nam chyba jeszcze tego, nie? Właśnie dziewięciu tych, tych. To będzie ciężko chyba zbierać. Może chyba, że damy radę jakimś cudem. Ale wydaje mi się, że może być dość ciężkawo. Chociaż może się uda. Elegancko dziesiąty level został wbity. I kolejna rybka. Chyba, chyba, chyba że już stamtąd może śmieci nie wyskakują?
To by było dość ciekawe, ciekawe. No dobra, no ale chyba bierzemy proste. <laughs> Chyba bierzemy proste. Chyba proste jest to, co bierzemy. Czyli po prostu węgiel z każdej skały będzie potęga. Potęga normalnie w węgiel. Spawn a friendly companion. Tam jest potrzebny jakiś companion? Nie mam pojęcia. Rock have dziesięć procent more chance of dropping gems. Że jakieś gemy są częściej dropione i rare item o trzydzieści. Hmm? Całkiem ciekawe. Mi się wydaje, że trzeba będzie się zainteresować tym oto zjawiskiem. No ale elegancko dziesiąty level został wbity. O, rybka jest kolejna jedzona. Lub. Oj, zażarłem sobie jeszcze malinkę, chciałem kilofak. Elegancko. O, jak, jak dużo tego dropu, co jest? Jaki potężny drop teraz. Teraz to wiesz, luksus. Kurczę, pieczone. <laughs> Teraz to to nie ma, nie ma w ogóle podjazdu. No. Sporo tego węgla teraz. Trzy chyba z jednego kamienia. Kurde, to dobrze. To elegancko nawet bym powiedział. Jeszcze tylko dwóch nam brakuje. Jeszcze jednego. Jeszcze jeden, jeszcze raz. <laughs> Tyk, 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 tyk. No i teraz to nie będziemy narzekać na brak węgla, mi się wydaje. Problem z węglem zostaje zażegnany. Pyk. Cyk, cyk, cyk. Oczywiście drze-, drzewno jest ważne. <laughs> My możemy coś schować może tutaj. Nie. Tak patrzę i nie wydaje mi się, żebyśmy byli w stanie coś tam takiego schować, żeby nie znikło. Bo właśnie, a ja jak zniszczę węgiel, to wypadnie dwa razy więcej węgla. Osiem. Dużo, nie wiem ile. Powinno wypaść z jednego takiego, nigdy nie sprawdzaliśmy, ale osiem wydaje mi się dość sporą liczbą. Zaraz możemy sprawdzić, ile, ile to by było drewna trzeba przytopić, nie? Żeby z-, zdobyć osiem. Z osiem tego. Ja sobie podejdę tak i co? Coal. Żeby osiem węgla zdobyć, trzeba by przypalić szesnaście tego. szesnaście drewna, to chyba całkiem sporo, kurczeczki. Jak mamy trzydzieści, to by było połowę naszego tego. Połowę naszego drewna by trzeba było wywalić. <laughs> Dobra.
Co nam potrzeba jeszcze? Ostatniego tego. Kolejna rybcia? Nie, tym razem śmieci. O, to już wiem, co można wrzucić. Śmieci. Ile to jeść? No to zeżar. A, to daje nic. Jeszcze mniej niż ta. Nie, tyle samo. Ale nie będziemy tego jeść już bez przesady. Bez przesady. Już tam powstrzymam się. Kurde, nie mamy tego. Jeszcze jeden ten się przydał. Kwiatuszek. Bo coś zejść, zezryć. Potężny bit przy jedzeniu. Dobra. <laughs> Zjedzone. Teraz drzewno. Git. Aj. Czekam, aż się zrespi ten kurde gagatek. Bo jak na razie to jest bieda. A chyba, że coś przepalimy. No, nic za dużo nie przepalimy. O! To byśmy mogli zrobić. Robię to. Potężna łopata w naszej okolicy. Te sprawy. Dobrze. Tak w ogóle zauważyłem, że zasłania ilość kasy, której jest posiadana. Ale no, nie mamy na razie kasy. Mamy dziesięć, dziesięć z tych pieniążków growych. <laughs> Do złota całego. I rybka. Tutaj łopata się elegancko zaraz skończy tworzyć. Więc będzie pięknie. Będziemy mogli wykopać to w końcu. My tak też korci. On już to dawno wykopał. <laughs> Dobra, dawaj. Cyk. Pyk. Basic shovel. Pyk. <laughs> W końcu. Dostaliśmy dwa pieniążki i piasek, którego na pewno możemy tu schować. Pewnie tutaj da się zasadzać teraz rzeczy. Tam coś pisało, właśnie można robić te grządki, ale wydaje mi się, że nie mamy co zasadzić. Tak mi się wydaje. Bo raczej maliny ani ryby tam nie zasadzimy. <laughs> Bo drzewko raczej też się nie da, nie? Jakbym sobie to tutaj jakoś... Nie, no, to muszą być specjalne nasiona pewnie. Więc żadne rzeczy do jedzenia ani jakieś tam udziwnienia nie przejdą. Hmm. Jak na złość nie chce się zrespić ten jeden ten. Bieda. <laughs> Trochę bieda. Dobra. Ale liczę na to, że się w końcu uda. Coś, szyja mnie coś boli, kurczę. Nie wiem, znaczy, tak mnie coś tam ubodło. Mm, co my tutaj? O, tu jest ta pik. No i pięknie. Kurczaczki, teraz to można robić potężne rzeczy. <laughs> Mogę to zakopać? Nie. Ale mogę tu wykopać. O, arrow. Nie będziemy na razie strzelać, więc też schowam tutaj rybkę. Przepalimy oczywiście, żeby mieć co jeść. W końcu znalazłem tutaj sadzonkę tego, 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 więc w końcu będzie. To musi wyrosnąć jeszcze. Trochę pewnie to potrwa. <laughs> Ale jak się uda, to będzie kosmos. Tak w ogóle, jak już nie mamy dwóch serduszek, a mamy, mamy trzy rybki. Zawsze można sobie tranżolić dwie rybki i mamy nie dość, że pół. Nie dość, że mamy pełny pasek staminy, to jeszcze trzy serduszka. Elegancko. Więc rybki wydaje mi się, że tak się opłaca używać, żeby jak najmniej właśnie marnować tych efektów tych rybek. Dobra, tutaj też rośnie. Uuu. W końcu. W końcu się uda. <laughs> Tyle biegania. Pyk. O, kryształ. Jesteśmy pierwszego gema. Te gemy są warte sporo. Znaczy warte, że je ciężko zdobyć i potem w questach są potrzebne i tym podobne, tu ich nie ma. No i w craftingach też są mega ważne, więc jest kilka takich właśnie, że musi zebrać wszystkie na przykład. Jak dobrze pamiętam. Mogę teraz głupoty gadać. <laughs> Więc zobaczymy, pożyjemy. Dobra, mamy to. Idę zaraz robić ten, ten i będzie produkcja. O, i jeszcze jedenasty level. A, tutaj to. To. Max. Proszę mi tutaj wytworzyć te eleganckie pierdółki. I dobra, jeszcze jedno. I mamy to w końcu. Craft. Dobrze. Wrzuciliśmy do craftu to, co musieliśmy, a wydaje mi się, że to też będzie odpowiedni, odpowiedni moment. Będzie jakieś głupotki. Żeby zakończyć i zobaczyć się w następnym odcinku, jak się skraftuje ten, ten, ten woreczek i jak rozdamy punkt umiejętności, więc życzę miłego dzionka, nocy, o której godzinie tam to oglądacie, zależy. <laughs> Trzymajcie się i bye bye.